Jesteśmy na planie Piep*zyć Mickiewicza 2. Powiedz, czego widzowie mogą się spodziewać po tej kolejnej części?
Po kolejnej części naszego Mickiewicza myślę, że widzowie mogą spodziewać się dużo fajnej energii płynącej z ekranu, spotkań z bardzo zdolnymi, wspaniałymi młodymi ludźmi i też z aktorami, którzy bardzo ich tutaj wspierają i też cudownie wpasowują się w nasz zespół. Dobrej zabawy i momentów wzruszenia. Mam nadzieję, że tego. Mam nadzieję, że przeżyjecie z nami niezapomniany roller coaster, który zabierze Was w nasz świat Mickiewicza i przeżyjecie z nami niezapomnianą przygodę.
W Piep*zyć Mickiewicza debiutowało wielu bardzo zdolnych i bardzo fajnych młodych aktorów. Teraz w drugiej części spotykam ich ponownie, są też nowe twarze. Jak pracuje się właśnie z młodszymi wykonawcami, dla których często jest to debiut przed kamerą?
Bardzo ważne było dla nas stworzenie obsady, w której młode osoby w bardzo bliskim wieku do naszych bohaterów będą mogły właśnie odgrywać ich rolę. Kluczowy był dla nas casting, zarówno przy pierwszej części, jak i przy drugiej części, który zaczął się już na długo, długo przed zdjęciami i który też obejmował kilka etapów. Na tym castingu pojawiło się bardzo wielu młodych, zdolnych ludzi. Wybór był niezwykle trudny, ale zarówno w zeszłym roku, jak i w tym na tych castingach wyłoniliśmy naszych głównych bohaterów i też wielu epizodystów. I mam takie poczucie, że to były chyba dobre wybory i jestem bardzo szczęśliwa, że mogliśmy się spotkać na planie. Jestem bardzo dumna z tych młodych ludzi. Widzę też ich niesamowity progres po pierwszej części, to jak wspaniale rozwinęli się przez ten rok i naprawdę dla mnie to jest olbrzymi zaszczyt móc z nimi wszystkimi pracować, móc pracować z ludźmi, którzy dają tyle dobrej energii, tyle wsparcia i tak wspaniale proponują, a przy tym wszystkim są bardzo, bardzo zawodowi w swojej pracy i naprawdę jest to nieocenione doświadczenie.
Aktorzy wspominali także, że pozwalasz im improwizować lub też zmieniać nieco kwestie. To taka naturalna część tej pracy właśnie z młodymi ludźmi?
Tak, no powiem szczerze, że dla mnie bardzo ważny jest tekst i w ogóle podstawą do pracy nad filmem jest tekst. Jestem bardzo wdzięczna za ten scenariusz, który teraz Kacper Szymon dla nas napisał do tej drugiej części. Jednakże też wychodzę z założenia, że niezwykle też cennym momentem jest ten czas, kiedy aktorzy mogą ten tekst przeczytać, przefiltrować go przez siebie i też zaproponować coś, co pewnie wynika może z ich postaci, trochę z tego, jak ta postać myśli, trochę z jakiejś takiej też chemii, która tworzy się w tej grupie. Więc tak, kluczowe też są dla nas w ogóle próby i na tych próbach też staram się korzystać z improwizacji, słuchać różnych propozycji, wspólnie rozmawiamy, oceniamy, co naszym zdaniem tutaj się sprawdzi, a co nie, co jest w porządku naszego filmu, a co już jest jakimś bytem zupełnie innej przestrzeni. I taką właśnie metodą prób i błędów, ale właśnie na tych próbach dochodzimy do jakiegoś kształtu sceny, który potem już realizujemy na planie. Jakby dla mnie już plan to jest to miejsce, w którym nie ma czasu trochę na kombinowanie, to już trzeba być przygotowanym. Też musimy jednak mieć na uwadze, że przy filmie pracuje bardzo, bardzo wiele osób, nie tylko po tej jednej stronie widocznej kamery, ale również po tej drugiej stronie.
No i kluczowe jest też to, żebyśmy my byli do tego dobrze przygotowani, żebyśmy nie wymyślali na planie, tylko już po prostu wiedzieli, co mamy robić. I właśnie te próby są dla nas takim niezbędnym etapem przygotowania, dzięki któremu wszyscy myślę, że z takim większym poczuciem pewności i z większym zrozumieniem podchodzimy do pracy przy scenach już w trakcie kręcenia zdjęć.
Mhm. No to jeśli chodzi o planowanie, to na pewno nie była improwizowana rzecz, ale muszę ją spytać, od kiedy to wasze filmowe liceum nosi imię Stanisława Barei, którego się tutaj widzimy?
Od pierwszej części.
W sensie, ale to było od razu w scenariuszu, czy to jednak się pojawiło w pewnym momencie?
To się pojawiło w pewnym momencie, jeszcze przed w ogóle realizacją pierwszej części. I był to bardzo dobry pomysł jednego naszego tutaj dobrego ducha, wspaniałego opiekuna projektu, który mam nadzieję, że jak będzie chciał się ujawnić, to sam o tym kiedyś opowie. A jestem mu za to bardzo wdzięczna. To był bardzo dobry pomysł i stwierdziliśmy, że bardzo by nam tutaj to pasowało i też w ogóle ten świat Barei, który on kreował, ten jego duch i humor też jest bardzo inspirujący i myślę, że gdzieś tam podświadomie może wraz z nami cały czas tutaj być i mam nadzieję, że nad nami czuwa.